Dzień dobry, kochani. Witam Was z pięknego, słonecznego Kołobrzegu. Robimy śniadanie. Zrobię kawę. Ogólnie nienawidzę wielkanocnych śniadań. W sensie, co można jeść na wielkanocnym śniadaniu, będąc wege? Zupełnie nic. Więc robimy własne śniadanie wielkanocne. Robimy kawę i cokolwiek znajdę w lodówce. Jestem autentycznie dumna z mojej mamy za to, że kupiła mi mleko roślinne, które nie jest jakimś paskudnym mlekiem roślinnym, tylko jest owsiano-migdałowe, więc całkiem spoko. Nie mam zielonego pojęcia, gdzie jest kawa. Znalazłam kubki. Jeszcze szybki appreciation post dla przepięknej zastawy stołowej mojej babci, jakby mega ładne. Zostałam poinstruowana ogólnie, gdzie jest ta kawa. Nie idzie mi za dobrze. To totalnie wygląda jak miejsce, gdzie mogłaby być kawa. Bingo! Jedna taka. Czy najpierw klikam, czy najpierw... Logicznym byłoby chyba nie. No dobra, klikam. Mruga. To, co tutaj się dzieje, daje mi, nie wiem, kołnierz taki wypadkowy vibe. To wygląda, jakbym miała 17 podbródków. Fantastycznie. Fantastycznie. Najbardziej zjadliwą rzeczą, którą znalazłam w lodówce, są owocki. No, tylko borówki są chyba mocarnie spleśniałe. Truskawki z kolei chyba całkiem decent się trzymają. Są cztery. Chciałabym je zjeść wszystkie. Ale u mnie w domu jest zawsze wojna o takie rzeczy. Jak zjem cztery truskawki, to się wszyscy zdenerwują, że zjadłam wszystkie. A co jak nie jadłam żadnej truskawki? Czy mogę je wszystkie zjeść? Taste test.
Może trochę przesadzam z tymi minami, nie jest aż taka zła. Dobra, chyba takim mini kompromisem będzie, jak zjem 3 z 4 truskawek. Bo wtedy będzie, że zostawiłam jedną. I wezmę tą małą truskawkę i zostawię jakąś dużą. Będzie to robiło iluzję, tak jakbym chciała zostawić więcej. Fun fact, nie cierpię truskawek z lodówki. Są zimne, mają beznadziejną konsystencję. Są niestety z lodówki, ale that's the best we can do. Kroimy truskawki. Totalnie biorę ten przepiękny talerzyk na 3 truskawki. Prezentacja 10 na 10. Boże, wyglądam jak jakiś zgret. Odkąd mieszkam w mieszkaniu, mega mi brakuje balkonu albo miejsca, na którym mogłabym siedzieć na dworze. Ogólnie jestem mega przyzwyczajona do tego, że piję kawę na dworze. Przez całe życie mieszkam w domu z ogródkiem i totalnie jakby jak się robiło ciepło, to jakby to była daily kawa na słoneczku. I przerzucenie się teraz do mieszkania, gdzie nie mam dostępu do jakichś terenów zielonych, no trochę średnio. Dlatego korzystam. Jest super. Przyjeżdżam nad morze do mojej babci co roku. Parę razy w roku jestem nad morzem. Dlatego zwykle w ogóle po prostu nie chodzę nad morze. Ale w ostatnich latach coraz lepiej mi idzie. I naprawdę podczas wyjazdów nad morze chodzę nad morze przynajmniej tam 2 razy. Te okulary absolutnie zakup mojego roku. Kosztowały mnie coś koło stówy w jakimś bardzo dziwnym miejscu. Kupowałam to chyba w jakimś optyku typu Fielmann albo jakiś Vision Express, kochani. Trochę dają vibe szybkich okularów, trochę vibe Lily Rose Depp. Wybierzcie. Fakt, że nie świeci mi słońce w twarz. Jestem zachwycona. Dziękuję za uwagę.
Za każdym razem, jak przyjeżdżam do mojej babci, to wyjeżdżam z wielką stertą książek. Ogólnie jest też tak, że z każdym wyjazdem myślę, że zabrałam już wszystkie książki i okazuje się, że nie i za każdym nowym wyjazdem zabieram nową stertę. Oczywiście już za pierwszym moim napadem książkowym zabrałam wszystkie klasyki i tak naprawdę zostają już książki, które są mi nieznane. No i tym razem chodziłam sobie po prostu z aplikacją książkową Goodreads i patrzyłam, co brzmi ciekawie. I takim sposobem wybrałam taką ładną stertę, którą Wam przedstawię. Numer 1. William Trevor. Anioły Urica. Jeśli coś miało więcej niż 3000 recenzji, biorę. Większość miała mega spoko opisy, tak jak patrzyłam. Tego akurat nie pamiętam. Dalej mamy Robinsona Crusoe. W ogóle fenomenalna okładka, totalnie jakaś taka kalifornijska, nie wiem, surferski vibe. Dalej mamy Pamiętniki Fanny Hill, coś takiego. Dalej mamy Williama Faulknera, Dzikie Palmy. Ja zaczęłam czytać jakieś opowiadanie jego i mega mi się spodobało. Nie wiem, czemu nie skończyłam, bo miało 3 strony na krzyż dosłownie. Taka, no okładka nie zachwyca, ale chyba liczy się zawartość? Mario i Czarodziej. Taka malutka książeczka, opowiadanie, nie wiem, czy to jest opowiadanie, czy może powieść. Jestem stan opowiadania. Dalej mamy Syn swego kraju. To w ogóle jest chyba całkiem znana książka, jak się okazało. Jest trochę w stanie rozwalającym się, ale w ogóle całkiem, całkiem ładna, przyjemna. I to jest okładka, którą jestem zachwycona. Jakby ja lubię takie. Fantastyczna. Może kiedyś ją przeczytam, bo ja niestety mam tendencję do zbierania książek, potem nie czytania ich. Ale czy każdy tak nie ma? No, każdy tak ma. Jest dosyć zimno, ale mam chill. Potrzebuję tropikalnych wakacji.